Hej, ostatnio jechałem pociągiem. Wsiadła pewna pani w jakiejś miejscowości. No i tak nie rozmawialiśmy długo. I pod koniec już, gdy ona zaczęła rozmawiać z konduktorem, to zaczęła mówić, gdzie jedzie, ponieważ leciała do Norwegii. Pytałem się, ile kosztują loty. Ona mówiła, że loty kosztują tam 60 parę złotych. Ona płaci akurat 200, ale to jest dużo, bo one czasami są po 70. Tylko że walizki są bardzo drogie, ponieważ 1000 złotych kosztuje czasem walizka ta, nie wiem, 25-30 kilowa, a podręczne bagaże kosztują 250, tak dla wiedzy, ponieważ taką dostałem od niej informację zwrotną, bo mieszka na stałe w Norwegii, więc coś <laughs> na ten temat wie. Ale dowiedziałem się bardzo interesującej rzeczy od niej, że rozmawialiśmy o kulturze, o polityce, o wielu takich rzeczach dotyczących Norwegii i <laughs> powiedziała mi, to mnie zaskoczyła i tu, jeżeli ktoś ma na ten temat wiedzę, to będę bardzo wdzięczny o napisanie, ponieważ ja nie mam żadnej wiedzy na ten temat, tylko mogę polegać na jej zdaniu.